Cześć. Ale masz fajne różki. Ale masz fajne różki, dasz dotknąć? Witamy, witamy.
Co masz dla nas? Co masz dla nas? Ale fajne mają te rogi.
Witamy, witamy.
Hej. Jakie śmieszne te rogi mają.
Takie plastikowe.
No.
Lecimy. Lecimy na wybieg. Po pracy.
Bo dzisiaj króciutko.
Króciutko, na dwie godzinki. Zobaczymy, czy coś jeszcze wydrapiemy. <laughs> Nie ma gdzie sikać? Chłopie. Ajajajajaj. Dobrze, że nie widzicie. Stanął i sika.
Ej, się patrzy na ciebie.
No i patrzy się na mnie i się śmieje. Cwaniaczek. O, ta. Minęło dwadzieścia siedem minut. Ola! Ola! Mam w końcu. <laughs> Mam Adolfa. Ale po takim długim czasie, patrz, tutaj jesteśmy chyba już dwunasty raz. Nie no, może przesadzam. I jeszcze, jeszcze można coś wydrapać. Z jednej strony całkiem, całkiem, z drugiej już praktycznie trupek. Następnym fancikiem godnym pokazania jest guziolek. Mały, mosiężny kalesoniaczek. No naprawdę, naprawdę już jest tak wyczyszczona miejscówka. Ale ciągnie, ciągnie. Bo tyle, co tutaj fajnej rzeczy by wychodziło, to naprawdę.
Pierwszy guzik to później są same dziwne rzeczy. Co to jest?
Mhm.
Ale to normalnie śrubę ma w środku.
Mhm. Wkręt od trumny. <laughs>
Ja cię proszę, to weź to wyrzuć od razu. Jeszcze od trumny. Jak od trumny?
Tak, jakiś zabytek.
Zabytek, tak. Weź to wyrzuć.
Konia to wiesz, kogo możesz robić, nie? Ola mówi, idź pogłaskać. A tam widzę, że dzwonek wisi. Bysiory. <laughs> Bysiory za wybiegiem. Kurczę, nie widać pod słońce. Teraz przeleciało stado. O, teraz widać. Stado małych byczków. Coś tam widać. O. Z Mustafą wśród, wśród zwierząt. Oj, oj, oj. Oj. W pierwszej chwili myślałem, że to jest od piwka, a to jest od zestawu. Igła z nitką. Coś tu nawet jest napisane. A, Made in Germany. Taka blajszka. Ale ładnie zdobiona. Chociaż może nieładnie. <laughs> Nic, lecę dalej. A, zaczęło kapać. Norma. Co drugi dzień pada słońce, pada słońce, zimno. Aj, kiedy to lato będzie, to normalnie, ja nie wiem. Taka sytuacja. Ta grudka była tu i zrobiła taki myk. Odsłoniła mi monetkę. Dziesiąteczka, Weimar. Jest dwudziesty pierwszy. Moneta cynkowa. Nic. Lecimy dalej. Na szczęście przestało padać.
Jest krówka, ale rogata. Tam jest bysior. Ale byk. Patrzy na mnie. Ale paskudny. Nie wiem, co Ola ma, bo była na drugiej stronie. A ja sobie myślę, kurczę, idę tutaj do domku Danieli. Tutaj, gdzie odpoczywają. Tutaj było mało szukane. No jest jakiś zielony krążek. Ale już widzę, że jest dziagnięty. O, dziesięć groszy, czterdzieści dziewięć. Dziagnięty jest, ale to nie ja.
Mogę ci pokazać, ale już więcej nie mam.
Tak?
Aczkolwiek,
<laughs> Aczkolwiek.
aczkolwiek, patrz, znalazłam roga.
O!
Roga znalazłam.
To zły znak.
No.
<laughs>
Nie. Nie wiem, mam jakąś klamerkę, czy co to jest, nie wiem co to jest.
Szpica oddamy. No kurczę, patrz. Jeszcze taki wielki klamer wyszedł.
No a to nie wiem co to jest, co to jest.
Też pewnie jakaś złączka trzech pasków od końka, konika, końka, konika, <laughs> od końka. Dobre, dobre, dobre.
No tutaj z tych fantów
Zmęczenie materiału.
ten guziczek taki o fajny i, i dziesięć waniliów i tu zwykły i nic więcej nie mam.
Słońce zachodzi już. Poka, poka. Daj tutaj ładnie do słońca. Do słońca. O, guziczek ładny.
No, dziesięć fanoli.
Też mam takie, tylko dwudziesty pierwszy.
Ten ma jeszcze, ten ma tutaj jeszcze ten materiał, nie?
Nitkę.
Kitkę czy co to tam ma.
Mhm. Ale to pruski jest.
Nie.
No i chciałem powiedzieć, że już będziemy powoli kończyć. Jeszcze jest chyba Adolfik. Ta. Piąteczka Adolfowa w cynku. E, jest taka akcja, że nie nagraliśmy ostatnio podsumowania. E, minął, minął szmat czasu. Ola. No, Ola się nie, Ola, Ola się nie musi witać, bo później się przywitamy.
Słyszałam szmat czasu.
<laughs> E, kręcimy podsumowanko i lecimy zaraz e, no, na drugą stronę. Takie wyszły. Gdzie mi tu włazisz? Takie wyszły śmieciory. Zabytków nie stwierdzono.
Zabytków brak.
Ewentualnie nakrętka z ciągnika. Już nie pamiętam, kto co wtedy wytargał, ale wyszło nam dwa, cztery, pięć monetek, cztery guziczki, a klamerka i, i ten uchwyt na pewno jest Oli. Także takie fanty z wypadu sprzed tygodnia. Także my się na, na, na tą chwilę żegnamy z wami. Pozdrawiamy. <laughs> Bierzemy sprzęt i lecimy na drugą stronę. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, hej.
Pa.